Wiślacy. Brożek, Kapsa i jeszcze Kirm. I rzut karny dyktuje Szymon Marciniak dla Wisły. Popatrzmy, bo to Paweł Brożek będzie strzelał jedenastkę. On kiedyś z tych jedenastek się wyleczył. Nawet nie pamiętam wtedy, jak chyba strzelił w środek Janowi Musze w meczu z Legią. Brożek kontra Kapsa, 3-1 prowadzi Wisła, strzelając w tym sezonie po raz pierwszy 3 gole w jednym meczu.
Naprawdę należała się ta bramka Pawłowi Brożkowi. Może nie z tego tytułu, że miał aż tyle sytuacji, ale widziałem, jak on sobie szukał grania, jak pracował. Chwaliłem go za to, jak wywalczył gdzieś tam piłkę na 40 metrze na swojej połowie. No, chce się pokazać, wie, że jest rywalizacja w zespole. Siedział już w tym sezonie na ławce rezerwowych. Dzisiaj pięknie oddał strzał po jego tam dobitce. Kirm został sfaulowany, to jeszcze sobie zanalizujemy. No i myślę, dobry mecz w jego wykonaniu potwierdza bramką z rzuta karnego.
A 5 bramek do tej pory Lechia.